Siema widzowie. Dzisiaj trochę powalczymy z siedemsetną rangą. Koleś pisał, że nawet we dwóch nie damy sobie z nim rady. Więc zaraz się przekonamy. No i już nie żyje. Taki kozak. No dobra, chcesz atomizera? To masz. No i pięknie masło go dokończył. Kurde. Ledwo dajemy radę. Ha ha ha. W ogóle każdy z nas ma inny kolor atomizera. Ha. Wywalił się. Sam się zabił idiota. Coś nikt trafić nie może. Ale szmata. Zaraz zdechnie. Ale zeza mam. Dobra, teraz padł. No i pięknie za pierwszym. Masło zabił. Jaki debil. Chociaż ja go zabiłem. Znowu masło trafił. Teraz ja spudłowałem. No i cyk. Leży Zezol jeden. Nie no, jakim zezem jestem. I mnie zabił. Dobra, masło go zabił. Teraz poczekam, aż się zrespi. Co jest? Ktoś atakuje. Wypadł stąd. Nie ma tu miejsca dla atakujących. Gdzie ja w ogóle celowałem? Moja postać to zaraz na prostowanie oczu idzie.
No i leżysz. W ogóle jakim fartem przeżyłem. No i znów ten debil atakować przylazł. Ale powiem wam, że ten siedemsetny level jest mega słaby. Nawet er pe gami mu nie idzie. Jak on przeżył tego er pe ga, nie wiem. Mi się wydaje, że on to przeżył. Chyba on się dopiero respił. Na nagraniu później zobaczę. Nie no co za szmata. Zabił mnie. Karma wraca głupku. Widzowie. Wziąłem opresora i latam tak trochę czasu i go nie widzę. Wygląda na to, że stchórzył i opuścił grę. No to widzicie jak nam poszło. Jeśli film się wam podobał, możecie strzelić subika i łapkę w górę. Więc do następnego. Cześć.